Jak zrobić różne rodzaje torowisk tramwajowych z LEGO? Zacznijmy na początku od torów, które są wtopione w asfalt. Najpierw przygotowuję płytkę drogową. Następnie łączę ją w taki oto sposób z elementem toru kolejowego. Po drugiej stronie polecam dodać chodnik w celu zwiększenia stabilności drogi. W prześwicie między dwoma szynami dajemy jeden rząd plejtów. Jedyne co nam teraz pozostało, to wyrównać teren do tego samego poziomu co droga, czyli dodając ciemnoszare tile. Możecie je kłaść w poprzek albo wzdłuż szyn, ja wybrałem opcję w poprzek. Tak też prezentuje się torowisko tramwajowe wtopione w asfalt. Po drugiej stronie dodałem peron przystanka tramwajowego oraz przetestowałem, czy pociąg zmieściłby się i nie zahaczyłby kołami o peron, ale tak się nie stało i pociąg sprawnie tędy może przejechać. No więc jak proponuję zrobić przejście przez torowisko tramwajowe? Sprawa jest bardzo prosta. Najpierw dołóżmy jednak pasy oczywiście do drogi, która jest tuż obok. Do zrobienia przejścia przez torowisko posłużył mi plate cztery na osiem. Umieściłem na nim dwa plejty z białymi pasami symbolizującymi przejście równolegle do torowiska, natomiast dwa kolejne tile zwykłe umieściłem tak jak resztę prostopadle do torowiska. Teraz nareszcie mieszkańcy mogą przejść bezpiecznie przez torowisko tramwajowe. Pamiętajcie jednak tylko, że tramwaj jest pojazdem uprzywilejowanym i w związku z tym nie musi zatrzymywać się na przejściach dla pieszych, a niektórzy nie zdają sobie z tego sprawy. Mój pomysł na zrobienie zielonego torowiska tramwajowego jest to takie torowisko, które jest połączone z zielenią. Jest taki, iż używam ciemnozielonych płytek najlepiej cztery na cztery i kładę je po kolei w prześwicie torów. Po drugiej stronie również dodaję pas zieleni, ale tym razem szeroki na sześć studów i otrzymujemy tym samym torowisko połączone z zielenią. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy bardziej Wam się podoba sposób budowania torów wtopionych w asfalt, czy zielonych torów. Jeśli ten materiał się dobrze przyjmie, to z przyjemnością zrobię dla Was kolejny poradnik, tym razem z torami wydzielonymi. A ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru. Dzięki, cześć!